Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzień dobry, witam Państwa. Ze względu na dzisiejsze święto zapraszam Państwa na specjalne wydanie naszej audycji. Jestem obecnie na cmentarzu w Ciechanowie. Razem ze mną jest regionalistka i pasjonatka lokalnej historii pani Barbara Bielasta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Barbara była tak uprzejma, że zgodziła się na spacer po najstarszym ciechanowskim cmentarzu, na spacer i na opowieść o grobach, o pomnikach i osobach, które są tutaj pochowane. Zastanawiając się nad tym, jaki klucz wyboru pomników powinnyśmy dzisiaj przyjąć, postanowiłyśmy, że będą to pomniki, które zostały zrewitalizowane dzięki działalności Stowarzyszenia Wolontariat Pamięci, którego pani Barbara również jest członkinią. I stoimy, proszę Państwa, przy jednym z takich pomników. Oddaję głos pani Barbaro. Gdzie jesteśmy?
No, jesteśmy w najstarszej części cmentarza ciechanowskiego przy ulicy Płońskiej, cmentarza parafialnego. Jest to rzeczywiście najstarszy cmentarz w Ciechanowie, bo te starsze już nie istnieją. Istniały cmentarze przy poszczególnych kościołach, ale ostatni z nich, bo zarówno cmentarz przy kościele Świętej Małgorzaty, Świętego Ducha czy Świętego Piotra zostały zlikwidowane. Tak samo został zlikwidowany w pewnym momencie cmentarz przy kościele farnym. Pierwsza wzmianka o wyznaczeniu nowego miejsca do chowania ciał zmarłych, jak to napisano w dokumentach kościelnych, pojawiła się w 1828 roku. Ten cmentarz założono na gruntach plebańskich, właśnie u zbiegu ulicy Zakroczymskiej i ulicy Płońskiej i jednocześnie wylotu ulicy Małowarszawskiej. Założono, obecnie to jest tutaj, gdzie się znajdujemy, lewa strona cmentarza, po lewej stronie alejki, na tak zwanych dołach. Były to wyrobiska po glinie, którą czerpano na potrzeby pobliskiej cegielni. Oczywiście założenie tutaj cmentarza nie wiązało się z automatycznymi pochówkami, ponieważ no, mieszkańcy miasta nie byli zadowoleni, że mają być chowani poza miastem, bo wtedy to już był teren poza miastem. Dlatego chowano tutaj przede wszystkim osoby bezdomne, biedne, jakieś ofiary zarazy. I dopiero w momencie, kiedy tutaj swoją decyzję został pochowany ksiądz Józef Kwiatkowski, Przełamało to jak gdyby opór mieszkańców i odtąd już pochówki były systematycznie tutaj robione. Właśnie stoimy przed grobem księdza Ignacego, księdza Józefa Kwiatkowskiego, który był proboszczem ciechanowskiej parafii. Przybył do Ciechanowa w 1849 roku i zajął się przede wszystkim kościołem, bo kościół farny był bardzo zniszczony po wojnach napoleońskich, ale jednocześnie jego zasługą jest właśnie założenie tutaj cmentarza. Razem z nim jest pochowany jego brat Ignacy Kwiatkowski oraz jego bratanek, student szkoły głównej Józef Kwiatkowski. Ten grób był bardzo zaniedbany. Kamień, na którym osadzony jest taki piękny krzyż, był właściwie, ponieważ tu jest teren taki obniżony w dole, ten kamień był właściwie do połowy przysypany ziemią. Należało go wydobyć i okazało się, że zachowały się jeszcze miejsca, gdzie była tablica przyczepiona, bo ona już była oddzielnie. Także w tej chwili grób wygląda, <clears throat> uważam, bardzo przyzwoicie.
A kamień ma ponad metr wysokości, więc naprawdę.
Tak, a wystawało wtedy no, może 60-70 centymetrów ziemi. Tutaj obok grobu księdza Kwiatkowskiego znajduje się też najstarszy nagrobek, najstarszy z nam znanych nagrobek na cmentarzu ciechanowskim. To jest grób Walentego Wolskiego, który zmarł w 1851 roku. To był pierwszy ciechanowski aptekarz. Jego apteka przetrwała właściwie do lat chyba 70. XX wieku. Mimo że on był aptekarzem najpierw w Warszawie, około 1830 roku zjawił się w Ciechanowie ze swoją pierwszą żoną. Po jej śmierci ożenił się z siostrą właśnie księdza Józefa Kwiatkowskiego i ich córka Florentyna wyszła za mąż za Antoniego Ranieckiego, który też był aptekarzem, i później rodzina Ranieckich kontynuowała tradycje aptekarskie w Ciechanowie. Ten grób też jest bardzo właściwie prosty grób, kamień z osadzonym bardzo ozdobnym krzyżem, z taką roślinną wicią. Też kamień był niewiele widoczny z ziemi, trzeba go było wydobyć, oczyścić. Okazało się, że był bez tabliczki, okazało się, że w ziemi była połowa tabliczki, także udało nam się odtworzyć napis na tablicy. No i w tej chwili uważam, że grób wygląda bardzo ładnie.
Walenty Wolski, magister farmacji, żył lat 47, zmarł 31 sierpnia 1851 roku. Prosi o zdrowaś Maryja.
Tak jest.
Ja chciałam jeszcze wrócić na chwilę do księdza Józefa Kwiatkowskiego i zapytać, czy decyzja o tym, że został pochowany właśnie tutaj, była jego decyzją, jego prośbą?
Tak, z tego co nam wiadomo, co czytamy w różnych opracowaniach, właśnie decyzja, że ma być pochowany tutaj Jego decyzja, że ma być pochowany właśnie na tym cmentarzu, a nie na przykład przy kościele, spowodowała właśnie, że ludzie przekonali się do tego miejsca.
Kiedy był odnowiony ten nagrobek?
Nagrobek Ignacego, ja cały czas patrzę na tabliczkę, która jest na krzyżu, która jest tabliczką powyżej tej głównej tablicy. Ignacy to był brat oczywiście księdza. Natomiast cały grób został odnowiony w 2017 roku.
Przechodzimy dalej. Gdzie teraz nas pani zabierze?
To znaczy tutaj obok, bo jesteśmy w tej najstarszej części cmentarza, znajduje się też jeszcze drugi grób, podobny, bardzo podobny do grobu Walentego Wolskiego. Też był grób bardzo zaniedbany i tradycja ustna głosiła, ponieważ nie było przy nim żadnej tabliczki, tradycja ustna głosiła, że jest to grób rodziny Dębowskich, czyli właścicieli Przedwojewa. Też krzyż podobny do krzyża Walentego Wolskiego, taki sam żeliwny krzyż z tą roślinną wicią, był umieszczony w kamieniu i trochę przechylony. Kamień wystawał tylko na jakieś 30 centymetrów z ziemi. Oczywiście trzeba było się zająć i dowiedzieć, kto rzeczywiście został pochowany w tym grobie, kto z rodziny Dębowskich. I co się okazało? Na przestrzeni ponad chyba 70 lat zmarło tylko dwóch Dębowskich. Zmarł Paweł Antoni Dębowski, syn właścicieli Przedwojewa, dwuletnie dziecko, i zmarł Aleksy Dębowski, właściciel Przedwojewa. Ale Aleksy Dębowski, z tego co wiemy, bo jest tablica, jest pochowany w kościółku w Przedwojewie. Także jedyną osobą, która mogła być tutaj pochowana, jest właśnie to dwuletnie dziecko. I rzeczywiście wydobycie kamienia z ziemi, potężny kamień, jak widać, no, w tej chwili ponad metr wysokości i bardzo taki niemal okrągły, to było szalone przedsięwzięcie, spowodowało, że pod kamieniem, ten kamień został po prostu przewrócony, pod kamieniem znajdowała się tabliczka, która potwierdziła nam, że rzeczywiście jest tu pochowane te dwuletnie dziecko tylko. Także grób jest piękny, w tej chwili również odnowiony, kamień jest oczyszczony, krzyż również. Także ten grób też jest jak gdyby efektem działań Stowarzyszenia Wolontariat Pamięci.
I przeszłyśmy kawałek do góry. Stoimy przed pomnikiem świętej pamięci Higina Olszewskiego, obywatel ziemski, ochotnik 201 Pułku Szwoleżerów, ranny pod Strzegowem, zmarły 7 września 1920 roku w wieku lat 33.
Higin Olszewski był właścicielem Rykaczewa i poszedł jako ochotnik walczyć w wojnie 1920 roku. Został ranny w głowę przez jakiegoś żołnierza kozackiego właśnie pod Strzegowem i został przewieziony do szpitala, ale niestety zmarł. Także to jest jeden z bohaterów wojny 20 roku. Tutaj jest też pochowana Zofia Olszewska, jego żona, i Jerzy Olszewski, syn Higina, który w momencie śmierci ojca miał raptem rok. Także bardzo, bardzo zacna rodzina. Możemy przejść dalej. Tutaj niedaleko grobu właśnie Higina i Zofii Olszewskich jest grób również rodziny Olszewskich, ale zupełnie z niespokrewnionej innej, ale równie zacnej. Tutaj przede wszystkim jest pochowany Adam Olszewski. Adam Olszewski był doktorem medycyny. Zmarł w 1929 roku, specjalizował się w ginekologii. Mieszkał przy Placu Kościuszki w domu, który wielu ciechanowian, starszych ciechanowian jeszcze pamięta, bo to był dość duży, obszerny taki drewniany budynek na rogu Placu Kościuszki i Zielonej Ścieżki. Tam miał swój gabinet, tam przyjmował i tam mieszkał ze swoją żoną Zofią z Bojanowskich, która po śmierci męża mieszkała tam z synem Bolesławem, który był adwokatem. Drugi syn Jerzy był związany, mieszkał najpierw w Mławie, później był związany z naszym Ciechanowskim Bankiem Spółdzielczym. Zofia Olszewska i Bolesław Olszewski oboje w czasie wojny znaleźli się w Warszawie i oboje zginęli w czasie powstania warszawskiego. Natomiast syn Jerzego, drugiego syna Adama Olszewskiego, tego doktora, czyli wnuczek doktora Olszewskiego, Jerzy, właśnie Zbigniew miał na imię, młody człowiek, który maturę uzyskał tuż przed wojną, zginął w obozie. Także też warto o nich trochę poczytać, trochę wiedzieć.
I kawał historii naszego kraju. Idziemy dalej, przechodzimy dalej.
Tutaj mijamy kolejne groby. Właściwie o wielu tych grobach można by powiedzieć dużo. Natomiast my w tej chwili zbliżamy się do właściwie miejsca, gdzie jest trochę grobów zbiorowych.
Groby zbiorowe to są przede wszystkim groby wojenne i tutaj właśnie przy północnym parkanie od strony, właściwie na rogu ulicy, na rogu od strony ulicy, od północno-wschodniego narożnika znajduje się chociażby taka mogiła zbiorowa pomordowanych w nocy z 16 na 17 stycznia 1945 roku, osoby rozstrzelane w ratuszu. Także tutaj jest kilkanaście nazwisk umieszczonych, ponieważ nie wszyscy tutaj byli pochowani. Niektóre osoby po prostu zabrały rodziny i pochowały na swoich cmentarzach, ale takie miejsce właśnie pamięci tutaj się znajduje.
Tu spoczywają ofiary zamordowane przez siepaczy hitlerowskich dnia 16 stycznia 1945 roku. Charakterystyczny grób, charakterystyczne miejsce, mogiła z figurą Chrystusa niosącego krzyż.
Tak. Tutaj obok tej mogiły, na samym rogu, znajduje się też bardzo nagrobek może nie jest jakiś szczególnie atrakcyjny, bo to jest normalny krzyż z płaskorzeźbą Chrystusa ukrzyżowanego. Natomiast w grobie jest pochowany no, wyjątkowy człowiek. Był to Czesław Słoński, który był nauczycielem w gimnazjum w naszym popularnym Krasiniaku. Był nauczycielem geografii, bardzo interesującym człowiekiem i wielkim patriotą. On z dwoma klasami gimnazjalistów w 1920 roku poszedł na ochotnika na wojnę, a później nie tylko był nauczycielem, ale był bardzo muzykalny, grał w chórze w kościele poklasztornym. Poza tym jest przede wszystkim znany jako redaktor Kroniki Ciechanowskiej, czasopisma wydawanego przed wojną w latach 1930-1932. Także zmarł w 1949 roku i mamy wprawdzie wyznaczone dwa pomniki na ten rok, które chcemy odnowić jako Stowarzyszenie Wolontariat Pamięci. Jeżeli nam się uda, jeżeli pomogą nam osoby, które no, obiecują to, to być może uda nam się odnowić też właśnie nagrobek Czesława Słońskiego, bo rzeczywiście mu się to należy.
No miejmy nadzieję, że renowacja tego grobu dojdzie do skutku. W zasięgu wzroku widzę kilka grobów, o które aż kusi, żeby zapytać. Niestety czas nam się kończy. Mam nadzieję, że zachęciłyśmy Państwa do tego, aby odwiedzić cmentarz w Ciechanowie, cmentarz przy ulicy Płońskiej. Nie tylko dzisiaj, ale cmentarz jest pięknym miejscem. Jest tutaj mnóstwo drzew. Bardzo mnie to cieszy, że udało się je zachować i ta moda wycinania drzew liściastych, zwłaszcza na cmentarzach, Nie dotarła tutaj. Bardzo Pani dziękuję za ten spacer, dziękuję za tę rozmowę, a naszych słuchaczy zachęcam do tego, żeby wspierać Stowarzyszenie Wolontariat Pamięci, ponieważ proszę mi wierzyć, te zrewitalizowane, odnowione groby wyglądają pięknie, no i zapewniają pamięć o osobach, które są tam pochowane, osobach, jak Państwo słyszeli, zasłużonych nie tylko dla Ciechanowa, ale dla całego regionu i dla całego kraju. Moim gościem była Barbara Bielasta, regionalistka, historyczka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.